Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś chciałbym przypomnieć Wam o pewnej grze od Giants Software, która to została zrobiona dla żartu, ale nigdy nie została oficjalnie wydana. Omówię dla Was owy tytuł i razem zastanowimy się, czy coś takiego w ogóle miałoby sens, gdyby zostało wydane na serio. Także co, ja już nie przedłużam, jeśli jesteście nowi, to standardowo możecie zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę oraz podbicie filmu dla zasięgu, a także komentarz, co uważacie o omawianej przeze mnie nigdy nie wydanej grze. Tak więc zaczynamy. A więc pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli ponad cztery lata temu, została zapowiedziana nowa gra od Giantsa, która to miała nosić nazwę Grass Growing Simulator Battle Royale. Chociaż początkowo sporo osób nabrało się na to, że faktycznie taka gra może wyjść, to i tak większość domyśliła się, że to żart. Ja nawet zrobiłem w tamtym czasie film o tej grze i muszę się wam przyznać szczerze, że początkowo przez pierwsze minuty serio myślałem, że Giants wypuści taki produkt. No nic, ale czym miał być Grass Growing Simulator? Giants na samym początku bloga w tamtym okresie chwalił się, że chce sprostać najnowszym standardom i trendom gier, które to powstawały w tamtym okresie i że to jest ich najbardziej ambitny projekt. Gra miała być dokładniej symulatorem uprawy trawy, jak zresztą sama nazwa wskazuje, z trybem gry Battle Royale, który to był mega popularny w tamtym okresie za sprawą Fortnite'a, którego swoją drogą mega nie trawię, bo przez ten właśnie wytwór Epica tryb ratowania świata ładowali do każdej gry, dosłownie, nawet do Forzy Horizon. Ale wracając, Giants w tamtym okresie chwalił się tym, oczywiście prześmiewczo, że w jednej sesji, na jednym pastwisku może konkurować ze sobą jednocześnie do trzech milionów graczy. No i z takich konkretniejszych informacji to tyle. Mogliśmy potem sobie ewentualnie obejrzeć trailer, z którego wynikało, że jakimś cudem możemy zginąć, jeśli w odpowiednim czasie nie doprowadzimy do wzrostu trawy, która to zostanie cała zjedzona przez krowy będące na tymże pastwisku. Totalnie bez sensu. Na końcu traileru pokazano również dosyć ciekawą okładkę. Najlepsze jest to, że później na oficjalnym kanale Farminga trwał ponad dziewięciogodzinny live, na którym dosłownie można zasnąć, ponieważ pokazywał on rozgrywkę w ową grę. Na ekranie mieliśmy tylko licznik po lewej stronie z ilością graczy, która jeszcze została, po prawej mapę z informacją, ile krów w danym momencie je trawę, jakiś czat na dole i po prawej na dole jakiś, nie wiem, pasek regeneracji trawy czy coś takiego. W grze oczywiście występuje zjawisko dnia i nocy. Co ciekawe, grę streamował wtedy jakiś gość, prawdopodobnie pracownik Giantsa, który nic się nie odzywa, a na koniec live'a zostaje na polu bitwy jako jedyny i wygrywa. Co ciekawe, na końcu mówi, że jutro zagra ponownie. Ech, to był mega, ale to mega suchy żart ze strony Giantsa. Na koniec odpowiem tylko, że jeśli zastanawialiście się, na podstawie jakiej gry został postawiony Grass Growing Simulator, to na Farmingu dziewiętnaście. Nie ma się co doszukiwać jakichś podejrzeń, że była to jakaś wczesna wersja dwudziestki dwójki czy coś takiego, bo nie było tam nawet tekstur z tamtej gry. No nic, Może pora podsumować ten niewydany wysryw, który miał być mega zabawnym żartem. Zapytacie się, dlaczego Giants postanowił wydać takie coś. Zwróćcie uwagę na pierwsze zdanie na blogu. Chcieliście nową grę? To macie nową grę. Czyli tak jakby twórcy chcieli nam przekazać, że jest na nich ogromna presja związana z wydaniem następnej edycji Farminga. I faktycznie to był okres dla graczy wątpliwy, pełen obaw, że nowego Farminga już nie będzie, ponieważ rok wcześniej w styczniu Giants zakomunikował, że Farminga dwadzieścia jeden po prostu nie będzie, na rzecz przejścia gry w okres trzyletni z dwuletniego i w zamian do dziewiętnastki ukażą się trzy ciekawe dodatki. Bo normalnie gdyby nie przejście z cyklu dwuletniego na trzyletni, to w tym momencie mielibyśmy Farminga dwadzieścia jeden oraz dwadzieścia trzy lub dwadzieścia cztery, a mobilne edycje nosiłyby nazewnictwo obecnych dużych farmingów. Taka ciekawostka. Gracze przez cały rok od momentu tego komunikatu naciskali na Giantsa, aż po prostu ci stwierdzili, że zrobią sobie z nas żart. Lecz jeśli dobrze wszyscy pamiętamy, dwadzieścia jeden dni później, dwudziestego drugiego kwietnia otrzymaliśmy oficjalną zapowiedź Farminga dwadzieścia dwa. W ogóle pamiętam, że w tamtym czasie nastroje były sporo lepsze podczas zapowiedzi tamtej edycji niż dwudziestki piątki, ale no cóż, wszyscy chyba wiemy dlaczego. Także to tyle, jeśli chodzi o ten krótki i luźny film. Chciałem wam przypomnieć o takim wytworze, którym był niewydany Grass Growing Simulator. Możecie napisać w komentarzu pod filmem, czy w ogóle wcześniej słyszeliście o tej grze i czy faktycznie zagralibyście w ten tytuł, jeśli miałby on swoją premierę naprawdę. Do następnego, trzymajcie się, mówił Nocur, cześć, na razie.